Przygotuj dzisiaj ze mną kadzidło na komary. Będziemy potrzebowali ziół, które odstraszają komary, czyli bylicy, kocimiętki, wrotyczu. Teraz jeszcze nie kwitnie, więc mam jeszcze suszone z zeszłego roku, lawendy i mięty. Jak robimy kadzidło? Ano, bierzemy nasze zioła, formujemy taki wiecheć, a następnie zaczynamy układać i zwijać. Zwijamy takie zioła, które po wysuszeniu i zapaleniu będą się tliły i odstraszały swoim zapachem komary. Jak już mamy taką witkę uformowaną, to będziemy ją teraz związywać. Nitka musi być naturalna, żeby nam nie śmierdziało plastikiem, czyli lniana albo bawełniana, i okręcamy bardzo dokładnie, bardzo mocno nasz wiecheć, a jak chcemy, żeby ładnie wyglądał, to w trakcie okręcania dodajemy drobne elementy naszych ziół, tak żeby ładnie kontrastowały ze sobą kolorami. Nasza smużka, nasze kadzidło będzie niebiesko-żółte, bo te zioła odstraszają nam komary. Jeszcze tutaj mamy kawałeczek i zwijamy. Kawałek kocimiętki jeszcze dodamy. I nasza smużka jest już powoli gotowa. I taka smużka, takie kadzidło musi sobie teraz wyschnąć, najlepiej na wolnym powietrzu, ale w domu też będzie dobrze. I jak już będzie suchusieńka, to ją zapalimy i ona się będzie tliła. A zapach y, tych palących się ziół będzie nam odstraszał komary.